Panie i Panowie, Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że przyjęliście zaproszenie na dzisiejsze zakończenie realizacji zadania realizowanego projektu Podniesienie efektywności energetycznej obiektów użyteczności publicznej w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego. Powyższy projekt realizowaliśmy wspólnie z samorządami trzech gmin: gminy Opatowiec, gminy Czarnocin, gminy Zagnądz. I proszę Państwa, wydaje się, że projekt, jakich wiele było realizowanych w ostatnich latach w województwie, ale ten nasz wyróżnia się w sposób szczególny, gdyż może mieć decydujące znaczenie dla rozwoju Kaźmierzy, gminy Kaźmierza, powiatu kazimierskiego, a może i regionu.
Myślę, że takiej inwestycji nie ma w kraju. Powiem tylko jedno, że walory zdrowotne wód, które udało nam się odwiercić, którego przedstawiciel firmy wiertniczej, pan Czesław Sypek, jest tutaj z nami. Proszę, żeby się pokazał i gorące oklaski dla niego również, bo wykonał kawał ciężkiej, ciężkiej roboty. 750 metrów odwiercić to nie było tak łatwo, tym bardziej, że były pewne problemy. Udało nam się skończyć projekt, który mogę powiedzieć, nie wiem, część z Państwa pewnie będzie miała okazję zobaczyć, jak wygląda całe nasze przedsięwzięcie razem z instalacjami, z kotłownią. To, co teraz Państwo tutaj oglądacie, siedzicie w tym pomieszczeniu, jesteśmy ogrzewani pompą ciepła, tymi wodami, które są wydobyte z ziemi. Udało nam się uzyskać takie parametry, które pozwolę sobie przytoczyć kilka liczb, bo są tutaj przedstawiciele Politechniki. Dzięki rozwiązaniom, które udało nam się zastosować i wymyśleć, myślę, że na 6 metrach sześciennych wody, którą tutaj odbieramy w tym momencie, około 300 kW jesteśmy w stanie wytworzyć tyle ciepła w ramach jakby pracy kotłowni.
W przeliczeniu na pojemność tego źródła 300 metrów sześciennych na godzinę, proszę sobie wyobrazić, że rzędu 20 megawatów z jednego takiego odwiertu, które udało się zrobić. Myślę, że to jest zapotrzebowanie, które wystarczy na pokrycie potrzeb tutaj starostwa. I nie tylko, myślę, to jest ten kierunek, ten nowatorski kierunek, który pan starosta otworzył, którego myślę, że nie ma, a to nowatorstwo, te innowacje, o których rozmawiamy, to jest przykład, którego myślę będą nam zazdrościć i będą powielać wszystkie gminy, które mają takie możliwości. Pozwolę sobie zatem nie przedłużać i odczytać akt przekazania. Akt przekazania otworu hydrogeologiczno-rozpoznawczego Cudzynowice GT1. Konsorcjum Adam Nowak Globego Kraków oraz firma Dalbi Spółka z o.o. Tarnowskie Góry w dniu 31 marca 2015 roku zakończyły realizację projektu pod nazwą Termomodernizacja obiektów zespołu szkół rolniczych w Cudzynowicach z pompą ciepła, ogniwami fotowoltaicznymi, modernizacją instalacji CO, wykonaniem dolnego źródła ciepła, otworu hydrogeologiczno-rozpoznawczego wód termalnych. Uroczyście przekazują dnia 21 kwietnia 2015 roku staroście kazimierskiemu Janowi Nowakowi zrealizowane zadanie wykonania otworu Cudzynowice GT1 z instalacjami. Jesteśmy przekonani, że czas realizacji zadania i poniesiony wysiłek stanie się fundamentem dla dalszych osiągnięć i dokonań oraz jest powodem do satysfakcji i dumy inwestorów. Niech więc realizacja i użytkowanie otworu będzie drogą do nowego gospodarczego rozwoju powiatu, ambitnej teraźniejszości i śmiałego patrzenia w przyszłość.
Bardzo serdecznie dziękuję. Jestem przekonany, że to wszystko, co zostało zrobione w ramach tego projektu, będzie dobrze służyło i dla poszczególnych placówek, jak i dla całego powiatu kazimierskiego. Panie i panowie, szanowny panie pośle, szanowni państwo, powtórzę jeszcze raz, że bardzo się cieszę, że przyjęliście państwo nasze zaproszenie na dzisiejszą uroczystość związaną z zakończeniem realizacji projektu podniesienia efektywności energetycznej obiektów użyteczności publicznej w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego. Powyższy projekt realizowaliśmy wspólnie z samorządami trzech gmin: Czarnocina, Opatowca i Zagnańska. Ja bardzo proszę, aby z tego co wiem jest pani wójt Maria Kasperek, jak i pan wójt Opatowca Sławomir Kowalczyk wystąpili tu razem ze mną, gdyż tak naprawdę wspólnieśmy realizowali. Niestety z powodów niezależnych od siebie nie jest obecny pan wójt Zagórski, Skórski z Zagnańska.
Bardzo proszę. Całkowita wartość projektu to kwota 8 milionów złotych, z tego 6,3 miliona to środki unijne. Natomiast powiat zrealizował zadanie na kwotę 4,3 miliona złotych. Pozostałe zadania na kwotę 3,7 miliona zrealizowały gminy. W ramach tego projektu powiat wykonał następujące zadania. Termomodernizacja w obiekcie Zespołu Szkół Zawodowych w Wodonowie, Centrum Administracyjne Placówek Opiekuńczo-Wychowawczych w Kaźmierzy Wielkiej, innymi słowy Dom Dziecka, oraz w obiektach Zespołu Placówek Szkolno-Wychowawczo-Rewalidacyjnych w Cudzynowicach, obiekt obok tego naszego, w którym jesteśmy. Dawna siedziba Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Oraz wykonaliśmy, i to jest głównym powodem naszej dumy, innowacyjną instalację centralnego ogrzewania w Zespole Szkół Rolniczych w Cudzynowicach, a więc w obiekcie, w którym w tej chwili się znajdujemy. Obiekty realizowane przez gminę oddane zostały w ubiegłym roku, gdyż to realizowane przez powiat było trudniejsze, dlatego ta realizacja tak trwała do chwili obecnej. Szanowni Państwo, choć podobnych obiektów realizowano w ostatnich latach w województwie świętokrzyskim wiele, ale ten wyróżnia się tym, że może on mieć decydujące znaczenie dla rozwoju Kaźmierzy Wielkiej i całego powiatu kazimierskiego. W ramach tego projektu wykonany został nowatorski sposób ogrzewania obiektu, w którym się znajdujemy. System oparty jest tylko i wyłącznie na odnawialnych źródłach energii. Z jednej strony wykorzystywana jest energia ciepła wód termalnych wydobywanych z głębi ziemi, a z drugiej strony energia cieplna słońca w postaci ogniw fotowoltaicznych. Cały układ instalacyjny przystosowany jest do zasilania przez pompy ciepła. Ten hybrydowy układ wykorzystywania odnawialnych źródeł energii stanie się w przyszłości motorem podobnych rozwiązań, dając oszczędności finansowe, efekty środowiskowe, bezpieczeństwo i niezależność energetyczną. To prawdziwy model przyszłości. Panie i Panowie, dla potrzeb tego systemu ogrzewania w poszukiwaniu wód termalnych wykonaliśmy odwiert na głębokość 750 metrów. Szanse i nadzieje na wody termalne i zmineralizowane dawały wyniki licznych w tym rejonie odwiertów sprzed 50 lat w celu poszukiwania ropy naftowej. Dziś na podstawie wstępnych wyników badań wiemy, że mamy ogromne pokłady szacowane na 4 miliardy metrów sześciennych wód termalnych i siarczkowych o niespotykanej w Polsce i Europie wydajności.
I to właśnie odkrycie tych ogromnych pokładów wód daje szansę na przyszłość, na rozwój, na miejsca pracy. Dziś już wiemy, że woda o tym składzie chemicznym, temperaturze i wydajności może być wykorzystywana w lecznictwie zdrojowym, energetyce, w rolnictwie, przemyśle chemicznym, spożywczym, farmaceutycznym i kosmetologii. Odwiert to jednak dopiero pierwszy krok. Za nim muszą iść następne. Dlatego liczymy na przychylność, Panie Marszałku, władz wojewódzkich, na duże środki unijne z nowego rozdania. A następnie to zainteresowanie walorami tej wody przedsiębiorców. Przedsiębiorców, przedsiębiorców i po trzykroć przedsiębiorców. Bez nich nie ma możliwości dalszego rozruszania i rozpoczęcia planowanego przez nas rozwoju. Ale to wymaga stworzenia warunków dla rozwoju lecznictwa uzdrowiskowego. Szczególną rolę ma tu samorząd gminy Kazimierza Wielka w opracowaniu operatu uzdrowiskowego oraz dokonaniu wielu korekt w planie zagospodarowania przestrzennego. Panie burmistrzu, teraz inicjatywę w tej dziedzinie należy do samorządu gminnego i do pana. Dużym atutem dla naszych planów ma tylko 50-kilometrowa odległość od aglomeracji krakowskiej oraz to, że samorząd powiatowy posiada tu, w rejonie odwiertu, 70 hektarów powierzchni gruntów oraz 50 hektarów w bezpośrednim sąsiedztwie nieopodal leżącego zbiornika wodnego. Oprócz tego obok zbiornika gmina także posiada 50, samorząd gminny posiada także 50 hektarów, a więc powierzchnia gruntów w samej Kazimierzy i w okolicach Kazimierzy jest bardzo duża.
Panie Marszałku, Szanowni Państwo, ja tylko bardzo króciusieńko. Pragnę z całego serca podziękować Panu Marszałkowi, całemu zarządowi województwa świętokrzyskiego za pomoc w realizacji tego wspólnego, wspaniałego projektu. Serdecznie dziękuję Panu Staroście, gdyż powiat kazimierski był liderem tego projektu. Dziękuję ślicznie moim kolegom, wójtom Opatowca i Zagnańska za współpracę i to, że mogliśmy wspólnie tyle zrobić. Chcę dodać, że w ramach tego wspólnego projektu w gminie Czarnocin wykonaliśmy termomodernizację wszystkich obiektów oświatowych. Gimnazjum imienia Armii Krajowej w Cieszkowach, Szkoły Podstawowej imienia Leona Wójcickiego w Sokolinie oraz Szkoły Podstawowej imienia Batalionu Chłopskich w Czarnocinie. Dziękuję ślicznie za współpracę i życzę wielu sukcesów. Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, Panie Starosto, drodzy goście, drodzy Państwo, w imieniu Gminy Opatowiec chciałem serdecznie podziękować za doskonałą współpracę przy realizacji tego pięknego zadania. My również odremontowaliśmy nasze szkoły, wszystkie szkoły na terenie gminy Opatowiec. Piękne zadanie, piękny przykład współpracy pomiędzy gminą a drugą gminą i gminą spoza terenu naszego powiatu, jak i również z liderem tego zadania, ze starostwem powiatowym. Współpraca doskonała, efekt myślę na wiele, wiele lat ku pożytkowi ludzi. Ślicznie dziękuję wszystkim osobom, które położyły wiele swojej pracy, żebyśmy dzisiaj mieli to, co mamy, czym się szczycimy. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Nie zawaham się powiedzieć, to wielki dzień w historii tego powiatu, w historii tej gminy. Gratuluję, gratuluję, że Wam się udało, że połączyliście siły. Z jednej strony samorządy lokalne, które chciały podjąć wysiłek termomodernizacji swoich obiektów użyteczności publicznej, a z drugiej pan starosta Jan Nowak, który wiedział, że obok tego ciepła szuka też czegoś innego. Szuka, my w Busku, ja jestem rodakiem ziemi buskiej, nazywamy wody siarkowe złotem tej ziemi, tym, co wyróżnia, co daje możliwość rozwoju przedsiębiorczości. A widzę na sali prezesa uzdrowiska Busko-Zdrój, też spółki samorządowej, bo 2 lata temu zdecydowaliśmy się przejąć uzdrowisko Busko-Zdrój, wiedząc, że to jest dobra inwestycja, wiedząc, że to są miejsca pracy, że to są gwarancje rozwoju dla tego terenu. I dzisiaj patrzymy na ten projekt podobnie. To wielki dzień i wielka szansa. Dostajemy dzisiaj pewną przepustkę do dynamicznego rozwoju tego terenu. Tutaj na terenie wybitnie rolniczym powstaje dzisiaj przestrzeń dla rozwoju przedsiębiorczości, dla miejsc pracy w usługach, w dziedzinie świadczenia usług zdrowotnych, rozwoju usług wellness and spa. Jak patrzę na prezesów tutaj takich jednostek, które funkcjonują, pana Tomasza Kaletę, który zbudował dzisiaj, można powiedzieć, w Solcu Zdroju wielkie przedsiębiorstwo i są kolejne projekty, gdzie na wsi powstaje miasto, nie zawaham się powiedzieć. To tutaj też tworzą się dzisiaj takie warunki, powstają takie projekty właśnie o znaczeniu takim miastotwórczym. Tutaj za moment, za sprawą mądrości i dobrej współpracy, i o to też apeluję i proszę samorządu powiatowego, samorządu miejskiego, gminnego, stworzymy zaraz przestrzeń do zaproszenia też biznesu prywatnego. To jest dzisiaj wyzwanie dla nas, żebyśmy uczyli się budować takie projekty publiczno-prywatne. My jeszcze boimy się tego trzeciego czy czwartego P, jak to niektórzy mówią, ale warto brać przykłady z takich państw jak Wielka Brytania, gdzie kilkanaście procent inwestycji jest właśnie realizowane przy udziale partnerów prywatnych. Kiedyś miał taką odwagę Andrzej Pałys, otwierając Solec Zdrój na właśnie kapitał prywatny, na nowe usługi. I dzisiaj warto brać z takich przykładów pewien wzorzec. I gratuluję Państwu, gratuluję kolego starosto, że nie bałeś się podjąć tego projektu, że udało się skupić też środowisko naukowe, Świętokrzyskie Centrum Innowacji i Transferu Technologii, nasza spółka samorządowa wojewódzka pomogła tutaj, jeśli chodzi o wsparcie to naukowe i rozpoznanie w zakresie geotermii. Patronował temu kiedyś jeszcze ówczesny przewodniczący Tadeusz Kowalczyk, którego tutaj widzę zawsze skromnie gdzieś tam siedzi, ale dla niego też duże brawa, szanowni państwo, bo on nam ciągle wiercił, może nie odwiert geotermalny, ale dziurę w brzuchu, żeby tutaj na terenie tej ziemi kazimierskiej szukać takich możliwości rozwojowych. Cieszę się, przed nami nowa perspektywa funduszy unijnych, które są też pewną właśnie szansą, żeby przedsiębiorcy, którzy będą tu, mam nadzieję, inwestować, mogli uzyskiwać wsparcie ze środków unijnych. Bardzo Państwu tego gratuluję. Pamiętam tych, którzy mówili, prędzej mi kaktus na ręce wyrośnie, niż wy tutaj do czegoś się dokopiecie. Dzisiaj mają ci ludzie pewien problem. Pozdrawiam serdecznie.
Marszałku, szanowni wielcy goście, ja tak na początku powiem trochę jakby do imiennika. Ja też panu dobrze życzę, bo z dwóch powodów mamy to samo imię i na przestrzeni tylu lat no, wspaniale nam się współpracuje i w tym miejscu chciałem panu marszałkowi bardzo gorąco i szczerze podziękować. Tak, mogę to obiecać. Andrzej Pałys zawsze miał ogromny wpływ na mnie i wychowawczy, i polityczny. I też długo z nim wspominam. Proszę Państwa, wydarzenie niezwykłe dzisiaj, ja bym też to mógł mówić bardzo długo, ale powiem, że chciałbym przede wszystkim podziękować wszystkim ambasadorom moim, którzy rzeczywiście tu dziś na tacy mnie, na moje ręce samorządowi tyle wspaniałego gruntu, dobrze fundamentu przygotowanego podają. Także tym wszystkim przyjaciołom, ambasadorom serdecznie dziękuję. Nie sposób ich wymienić, zresztą mój zacny przedmówca, starosta o tym mówił. Krótko, ten prezent to jest prezent, który wynik wielkiej pracy.
Starostwa i wszystkich Państwa tu obecnych, reprezentujących różne firmy, instytucje. Ten prezent jest niezwykły, ponieważ jest w jubileuszu 25-lecia samorządu. Tutaj właśnie przedmówca mój, pan poseł Romuald, mówił o tym samorządzie, którym się sprawdził. Mnie koledzy z miast partnerskich i z Buczacza, i z Niemiec, z Altenstadt pytają, jak wyście to zrobili. Jedni mają takie doświadczenie samorządowe i jeszcze i nam zazdroszczą, a drudzy nam zazdroszczą, bo dopiero zaczynają. Żeby nie przedłużać, ja właśnie chciałem za ten jubileusz dzisiejszy, za ten prezent, za tą pracę podziękować wszystkim bez wyjątku. Przede wszystkim chciałem bardzo podkreślić, że może będę nieskromny, ale my możemy się poszczycić współpracą samorządu gminnego, powiatowego i wojewódzkiego w zależności od naszych poglądów, od naszych różnych zdań. Ja pamiętam, kolego starosto, jak budowaliśmy pływalnię, wcześniej przede mną zaczęliście, wybudowaliście samorządem gminnym halę sportową. Jak miałem wiele telefonów z Polski, z lubelskiego, z małopolskiego, jak wy to robicie? No, ja mówię, nie da się to opisać, trzeba przyjechać do Kazimierza zobaczyć. Za te lata wzorowej współpracy bardzo serdecznie dziękuję i panie marszałku, chciałbym zadeklarować i całemu zarządowi województwa deklaruję, że ta współpraca będzie dalej tak trwała. A podobno nie ma tak dobrze, żeby nie mogło być lepiej. Wszystkiego dobrego, życzę powodzenia.
Panie marszałku, wiele osób mówi, że Ameryka pokazała nam gest Kozakiewicza. Chodzi o słowa szefa FBI. Jak pan jako prezydent zareagowałby na to, co się stało?
Dla mnie to jest wypowiedź skandaliczna. Powinniśmy tutaj mocno zareagować i poprzez wypowiedź również pana prezydenta i żądanie przeprosin. Nie możemy w imię dobrych stosunków, tylko takich fałszywie dobrych stosunków, fałszywie rozumianych, nie reagować na takie sytuacje, bo za moment będziemy się tłumaczyli czy prosili o zgodę na obchody 1 września 1939 roku czy 17 września 1939 roku. Ta pamięć historyczna i polityka historyczna, dbałość o dobre imię Polski i Polaków jest jednym z podstawowych zadań prezydenta i nie może taka sytuacja pozostawać bez reakcji.
Powinno to zmienić stosunki Polski i Ameryki, relacje, które mamy między sobą?
Trzeba twardo, pryncypialnie tę sprawę stawiać, ale no, mamy świadomość tego, że relacje między państwami buduje się w sposób długotrwały i taka sytuacja, mam nadzieję, nie zaważy na jakości tych relacji, bo Stany Zjednoczone są strategicznym partnerem Polski, ale to nie oznacza, że mogą sobie pozwalać na takie afronty wobec kraju, który walczył z nazizmem. Jeśli dzisiaj posługujemy się formułą naziści czy nazistowskie obozy śmierci, Polskie, nie daj Bóg, obozy śmierci. To za moment możemy w ogóle dojść do tego, że w II wojnie światowej walczyli z sobą faszyści, demokraci ze Stanów Zjednoczonych i konserwatyści z Wielkiej Brytanii. To fałszuje obraz tej historii. Warto nazywać rzeczy po imieniu i mówić, to były niemieckie obozy śmierci w Polsce i dbać o tę prawdę historyczną. Bardzo Państwu dziękujemy. Jeszcze raz dziękuję Panu staroście i wszystkim samorządowcom powiatu kazimierskiego za tę ważną sprawę.
Dziękujemy, panie marszałku, za pomoc. Bez pana pomocy realizacja tego zadania by się nie udała.
Bardzo dziękuję.
Tak, oczywiście, że to wielka szansa dla powiatu kazimierskiego. Cieszymy się, że się udało, bo początek był trudny, pełny niepokoju i strachu. Wykonywaliśmy te odwierty, tym bardziej, że korzystaliśmy ze środków unijnych. No ale udało się, mamy dobre wyniki. To rzeczywiście daje szansę dla powiatu, dla Kazimierzy, dla regionu. Mamy powiat rolniczy, szukamy takich alternatywnych źródeł, że tak powiem, rozwoju. Tym alternatywnym źródłem wydaje się, że mogą być te wody.
A proszę powiedzieć, ile kosztowało wykonanie tego jednego odwiertu, który teraz tutaj jest?
No ten odwiert był robiony w ramach realizacji takiego zadania podniesienia efektywności energetycznej obiektów użyteczności publicznej. Cały ten program to kwota 8 milionów złotych, ale realizowaliśmy to z trzema gminami oprócz powiatu. Gmina Opatowiec, Czarnocin i Zagnańsk. Powiat zrealizował to zadanie na kwotę 4,3 miliona złotych, a sam odwiert kosztował 1 300 000.
Proszę powiedzieć, na razie ogrzewacie szkołę, będziecie ogrzewać tę szkołę, ale okazuje się, że woda ma też właściwości lecznicze i co w związku z tym?
No właśnie, to jest ta nadzieja, bo dokonując jakby poszukiwania wody termalnej w podtekście, czuliśmy to, bo wiedzieliśmy o tym na bazie odwiertów, które to były dokonane 50 lat temu, kiedy poszukiwano ropy naftowej, że tamte odwierty kończyły się właśnie dowiercaniem do wód siarczkowych, bo to było czuć. I te wody siarczkowe i nie tylko siarczkowe dają ogromną szansę związaną z wykorzystaniem do kwestii balneologii, do kwestii uzdrowiskowej, do kwestii lecznictwa uzdrowiskowego. I to jest szansa, bo mamy tu grunty, mamy blisko Krakowa i chcemy podjąć taką samą budowę uzdrowiskową, jak jest przynajmniej w Busku.
Były już jakieś rozmowy z przedsiębiorcami, z jakimiś inwestorami, żeby ktoś tutaj zainwestował? Bo chyba lokalnych przedsiębiorców za bardzo nie stać.
Znaczy jest to na razie nie stać, to prawda. Nie mogę na ten temat za dużo powiedzieć. Mogę tylko ogólnie powiedzieć, że już były, ale to tego typu sytuacje wymagają dyskrecji, że tak powiem. Mamy nadzieję, że wykorzystamy środki unijne, że skorzystamy może z tego projektu Polski Wschodniej, gdzie wspólnie z partnerstwem publiczno-prywatnym, przedsiębiorcami, z wykorzystaniem tych środków właśnie unijnych, jakieś działania związane Z takim przedsiębiorczością uzdrowiskową podejmiemy. Ale to wymaga pracy od samorządów, szczególnie teraz od samorządu gminnego. Trzeba zrobić operat uzdrowiskowy, trzeba plany zagospodarowania przestrzennego, trzeba porobić korekty, aby dać szansę. To szansa wymaga dużo namysłu, dużo mądrości i dużo pracy.
W powiecie kazimierskim jakie jest bezrobocie?
12,2%, a w liczbach bezwzględnych to jest 2000 bezrobotnych.
Dużo.
Dużo.
Może to zmienić?
To może zmienić, ale to się nie stanie z dnia na dzień. To jest proces długofalowy. Ten odwiert to nie spodziewajmy się, że to będzie jakieś Eldorado gospodarcze z dnia na dzień. To jest proces długofalowy, to wymaga pracy. To daje szansę, ale nie rozwiąże problemu już jutro.
O jakie pieniądze chcecie się ubiegać z Unii Europejskiej?
No, w zależności od tego, jakie będzie zainteresowanie przedsiębiorców, ale aby liczyć, że można by tu oczekiwania nasze spełnić, to jest kwota 100-200 milionów.
Wy jako powiat chcielibyście pozyskać?
Nie, żeby w ogóle takie pieniądze tu wpłynęły, a więc to jest to, co mówiłem, to partnerstwo publiczno-prawne. My jako powiat to możemy dać grunty, uczestniczyć w tym procesie, natomiast no, środki przedsiębiorców i środki unijne.
Super. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ciepła woda z ziemi rwie, wiesz już nawet jak i gdzie. I w okolicy pojawiła się. My znamy już metody, jak skorzystać z ciepłej wody. Ciepła woda z ziemi rwie, dobrze wiemy, że tu jest.